Krystian, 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 wstawaj! Krystian! Wstawaj, Krystian! Krystian!
Co się dzieje?
Wstawaj!
Halo? Co się dzieje?
Wstawaj! Nie ma czasu na spanie, nie ma czasu na spanie.
Halo? Co się dzieje?
Nowy tryb otworzyli w Wobbly Life'ie.
Jaki tryb? Co? Co się dzieje?
Arkadowy, będziemy grali w Tekkena, w Mortal Kombata na maszynach.
Jakiego Tekkena Mortal Kombat? Ja ci mogę zaraz zrobić Mortal Kombat.
No normalnie. Nie możesz mi zrobić Mortal Kombat, czekaj chwilę. Stój.
Czekaj, ja ci zaraz zrobię. Finish him!
O nie, jak się kładło, jak się kładło, jak się kładło, bo nie pamiętam, jak się kładło.
<laughs>
Dobra, nieistotne, bo ci zniszczę telewizor.
Nieprawda, nie dasz rady.
Dobra, czekaj, uderz mnie, uderz mnie i zrobimy zmianę sceny.
Umarłem.
Jak umarłeś?
Ha!
Który umierasz? A, dobra, umarłem. Dobra, przenosimy się.
Umieraj.
Przenosimy się do drugiego trybu.
Ha!
Uuuu.
Wiesz, co mi się to podoba?
Co ci się podoba?
Że mogą być mody.
No, będą mody.
Mogą być mody.
Tylko że jeszcze nie ogarnąłem tego do końca.
Uuu, testuj moda, uploaduj moda.
Tak?
Nice. Krowa!
A, to only the admin server can be coś tam, coś tam, że może to zrobić, no.
Uuu. Iha!
<laughs> O kurde.
Paki. Trzeba klikać, halo!
Trzeba klikać, żeby to robić? Ty masz dwa.
Trzeba klikać. No patrz, nie kliknę.
Co jest?
<laughs> Jak nie kliknąłem, to spadłem.
Czekaj, czekaj, jak ty to robisz? A jak do tego wejść? A F-ką. I co muszę klikać?
No, wyskoczy ci.
W. Dobra. A.
No.
<laughs> Dobre.
Aha. I teraz nie traf.
Muuu. <laughs> Wyrzucił mnie byczek.
<laughs>
Krystian, chodź, pomogę ci.
Idę, idę, słucham, słucham.
Zobacz, zobacz. To jest ten duży update w Wobbly Life'ie. Tryb arkadowy.
O kurde, no, no, no.
Gramy na maszynach tutaj wszystkich. Zobacz.
O kurde, dużo.
Poobczajajmy sobie, co tutaj jest tak ciekawego. Nie miałem...
A co babuszka tu robi? To miejsce jest najlepsze.
Babcia?
Mhm. Rozumiem.
<laughs> Bo najlepsza pizza ever tu jest serwowana w Wobbly Life'ie.
Rozumiem.
<gasps> A wodę kupiłeś?
Proszę. Musisz się nawadniać.
To proszę, to dla ciebie też kupiłem sodę. Pop.
Soda.
Dobre. Dobre, dobre, dobre. Ty zobacz, pan ma nosa. Ja pierwszy raz widzę, że ktoś ma nosa.
Nie, to jest kaczy nos. To jest kaczy, kaczy, mówię ci.
Kaczy nos. Co on tu robi?
O kurde, ale łublików.
Zobacz, ile tu jest gierek, kurczę, tu jak grają.
Mhm.
Gdzie jest Mortal Kombat? <laughs> Albo gdzie jest Tekken?
Hola, amigo! ¿Cómo está? <laughs>
Tak. <laughs> Nie wiem.
Ay, caramba!
<laughs> Oj, karamba.
<laughs> Ay, caramba!
Jak się wywrócę. <laughs> O, tutaj.
O kurde.
To są wielkie guziciory, nie? One dopiero działają w momencie, gdy, jak ogarnąłem, jakbyśmy zagrali sobie Hide and Seeka, tu masz do wyboru bijatykę, Wobbly Run.
A co gramy dzisiaj? A tam jeszcze jest jakieś coś duże na dworzu.
Nie, to jest Wobbly Run. A tak, no właśnie, chodź, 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 chodź.
O kurde.
To jest łubliczyjskie obbi.
O kurde.
To jest łubiczyńskie obi, mówię ci poważnie. Chodź, zobacz tutaj. W kuleczkach nie toń. Chodź tutaj, pa. Cyk i do góry! Tylko powoli u mnie to działa.
Jak kangury!
<laughs> No.
Ło, jestem na zamku prawdziwym.
To jest O kurde, co tu jest?
Co to za lejek?
Aaaa!
Zjeżdżalnia!
Dobre, dobre, zjeżdżam.
Uuu!
O kurde, o kurde.
Jadę, Maciek!
<laughs> Połóż się, będzie szybciej.
Ratuj mnie!
Będzie szybciej, jak X-em się położysz.
Ściągam mi gacie!
<laughs> Ja ich nie mam! <laughs> Zerwało mnie!
<laughs> To jeszcze lepiej!
Aaaa!
Co się dzieje?
O nie, nie mam wody.
O, siema!
Siema.
<laughs> Przyszedłem popchnąć.
<laughs> Ty, długi zjazd był. Kurde.
Teraz mnie znajdź.
O kurde. Dobra, to ja obstawiam. Tam gdzie skoczę, to później musiał wstać, okej?
No.
Krystian jest tu. Dobra, wstań. A, prawie! Prawie!
Było blisko, ale nie.
<laughs> No, dobra. Ja nie dam rady, Krystian.
Idziemy dalej? Dobra.
No, idę obczaić, co tam jest dalej. Ja jestem mega ciekawy, co tutaj teraz się wydarzy dalej. <laughs> Ten tryb ogólnie mega dużo wprowadził do Wobbly Life'a.
To.
Ludzie mi pisali, macie, kiedy wobbly life, kiedy wobbly life, kiedy wobbly life.
Maciek, kiedy wobbly life?
No właśnie dzisiaj, no właśnie. No nie, no zabrał mi.
<laughs> O, ja nad zoo latam, widzisz to? Tak.
O kurde, jest zoo. To jest największe zoo w Wobbly Life'ie <laughs> ponoć.
Tak jest. I bo jedyne.
<laughs> Bo jedyne i największe. Dawaj, złap się mnie i przejdziemy na drugą drogę.
Na drugą drogę?
Na drugą stronę, na drugą stronę.
Aha, okej. Na drugą drogę.
No, jak się puścisz, to spadniesz. Załatwię ci, gwarantuję ci to. <laughs>
I co stąd mamy zrobić?
Jeszcze wyżej? A nie, co tutaj mam zrobić?
Nie no, chyba już nie.
A, bo tutaj O kurde, co jest?
Tu możesz, na górę możesz tu chyba wejść po tych rurach, to dlatego chyba o to chodziło.
No. Czekaj, bo szukam właśnie, jak dostać z zjeżdżalni.
Ale tu jest jeszcze takie Tu jest przejście, do której zjeżdżalni? Tam były zjeżdżalnie.
O tej! O kurde! A! Nie! A! A i teraz, Krystian, musisz mnie znaleźć.
Jadę!
Musisz mnie znaleźć teraz jeszcze.
Uuu!
<laughs> Gdzie jestem?
Przecież twój nick widzę.
Aha. Dlaczego widzisz mój nickname? <laughs> Nie wyłączyłeś sobie?
<laughs>
No tutaj mamy jeszcze szafeczki.
Siema.
A, ubranka, że możemy się tu przebrać.
Mhm.
Dobra.
Galoty możesz zmienić.
Ciekawe jeszcze, jakie sekrety tu można odkryć. Top, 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 top.
Tam coś jeszcze jest.
O kurde. Ty, są te! Jak to? Cybergaje.
Hokej i nie, to jest do jazdy samochodzikami.
Co?
Ło, i możesz tory różne wybierać.
O kurde, a gdzie jest samochodziki tutaj, co na tych można jeździć? Czekaj, ja wezmę zielony.
O.
Ta, można jeździć, Krystian. O kurde.
Idę.
A to co to, jak w Mario Brosie się robiło, że poślizgi się robiło? Jesteś gotowy?
Nie wiem.
Ścigamy się dwa okrążenia?
A stoimy w miarę... Czekaj, bo ja nie mogę.
No. <laughs>
Jezus, czemu to tak... Chwila, ja jadę do przodu, czemu tak wierzga do tyłu?
A czemu do tyłu ci jedzie? Co ty robisz?
No ja jadę... Nie, jest jakieś...
Ej, no bo na olej! Bo na olej najechałeś tutaj, rozumiesz? Ślizgasz się.
No, ale ja leciutko go daję, o. Dobra, no.
Dobra, jesteś gotowy? 3, 2, 1, go!
Aaaa!
Aaaa! Aaaa! O kurde!
Aaaa!
Utknąłem! Pomóż mi! Nie! Ja nie mogę naprawdę się ruszyć!
Aha,
<laughs> Dobra, teraz...
Maciek!
Jadę, jadę, co jest? Co jest ci z wozem?
Jezus, nie wiem, co jest z tym samochodem. Wierzga jakby miał z 700 koni. O.
Kurde, ale... O kurde, speedlane!
Uuu.
O, bezpiecznie się!
Nie!
A, jest, jest!
Nie!
Nie, nie! Nie!
Nie! Nie!
Podnoś się!
Nie! Nie! Nie!
Wygram!
Nie!
Wygram, jest!
Do trzech okrążeń!
A jak trzech! Czekaj, czekaj! To też się liczy!
Nie! Oszust, halo, oszust!
Liczy się, to się liczy też!
Oszust!
Najedziemy na metę równocześnie. O kurde, jak miota.
O Jezu.
Co się wydarzyło? Ty.
Dobra, drugie okrążenie, go, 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 go! Drugie okrążenie! Aaaa!
Nie dam, nie dam.
Puść mnie!
Zejdź, nie dam ci wygrać, wyjdź z tego.
Gnomie najgorszy.
Zostaw, chodź.
Wygrałem. Dobra.
Kurde, nie zdążyłem planszę ci zmienić, zobacz, bym ci zmienił metę. Kurde.
Dobra, co robimy? Która gra dzisiaj?
Chodź, dzisiaj zagramy sobie w kręgle. Będzie łatwiej. Ale chodź, aha, jeszcze chodź, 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 pokażę ci szybciutko.
Kręgle?
Bo zobacz, bo tutaj będziemy mieli tak, Wobbly Runa jest bardzo dużo gierek, nie? Zobacz, poobczaj sobie change map, nie? Ile tam będzie mapek. Tu jest, chłopie, tyle mapek, tyle będzie przygód, że normalnie zobacz sobie sam.
O kurde! Ale to może niech widzowie ci zdecydują, którą będziemy robić grę.
No. Dobra, to czekaj, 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 podbiegnę szybko, niech wybiorą, którą gierkę będziecie chcieli. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma,
Nie, nie, chodzi mi o to. Nie, chodzi mi tak. Tu mamy, prezentuję, tu mamy Wobbly Run do wyboru.
Aha, dobra, Wobbly Runa.
Tutaj do wyboru mamy Hide and Seek.
Tak, tak, ty...
Tutaj jest Trash Zone, czyli strefa domowa Maćka. A tutaj mamy Sandbox.
Trash Zone? <laughs> O, a w sandboxie możemy robić co chcemy chyba, w tego rozumiem, nie? Po to są sandboxy.
Chyba tak.
A co w Trash Zone jest ciekawego? Zobaczmy. A Trash Zone jest tylko jeden, dobra. Hide and Seeku. O kurde, będziemy mogli się chować i szukać wzajemnie. Ej, która to jest mapa?
No, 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 no.
Quarry, Office, Village, dżungla. O kurde. To będzie na całe miasto wycieczka? A tu Wobbly Runa? Tu jest dużo tego. To dawaj, Cristiano. Polecimy <laughs> do kosmosu.
Ja już lecę.
<laughs> Do kosmosu.
<laughs>
A, nie działa u mnie, co jest?
Nie kliknąłeś przycisku, nie wrzuciłeś 2 złote.
A czekaj.
<laughs>
O, jest!
Dobrze, o.
Nie.
Do kosmosu i jeszcze dalej.
Do kosmosu. Chodź, chodź, zagramy jeszcze w kręgle dzisiaj. A niech widzowie w następnym odcinku wybiorą, co mamy zagrać, nie? Chodź. Kręgle są mega ciężkie. Już próbowałem. <clears throat> Proszę. Mamy tor, wybierz kulę i rzucaj.
Różowa.
No dobra. Ciekawe, czy dasz radę.
Ha!
Uuuu! Teraz...
No dwóch razy sztuka się mówi, nie?
No nie, teraz moja kolej, po kolei, po kolei, patrz.
No to nie fair, jak ty już mówiłeś, że już korzystałeś.
Nie korzystałem w snach, o zobacz, widzisz?
Dobra, ja teraz rzucam Maćkiem. O kurde.
<laughs> Jest ciężko, nie? Czekaj.
Ale mocno rzuciłem, to warto zaznaczyć.
No, dobra, ja na prawą rączkę.
No, nie może złapać kuli.
Bo ja na prawą rączkę wolę, wiesz? Czekaj.
<clears throat> Gdzie ty podlazłeś, ty? Gdzieś ty w ogóle podlazł.
Faula zrobiłem, sorry. O kurde.
O!
Ty, ej, to będzie cięższe niż mi się wydawało jednak.
A gdzie są te... A co to jest w ogóle? To też jest kula?
Nie wiem, to jest limited edition, rozumiesz, nie?
O.
Tu nie trafisz kulą, nie...
Dobra, ja mam kolejną.
<laughs> Co to jest?
Nie wiem, leżało tam. Aha. No dobra.
<laughs>
A chwila, dlaczego nie oddaje nam tych?
No właśnie. Czekaj, trzeba kliknąć od nowa i odda?
One tam są z tyłu.
No właśnie, halo.
Te kule.
Scam jest. Tutaj jest jedna utknęła w środku. Ej, to chyba to nie działa.
No, bez kitu.
To chyba nie działa, Krystian. <laughs>
Nie no, a nie trzeba czegoś kliknąć? Czekaj.
Chyba nie, chyba nie. Co tu jeszcze mamy?
Nie no, bo te... Czekaj, one są...
Co, można je zebrać?
Ło! Przebiłem!
<laughs> Dostajesz ileś punktów, czy nie? Czekaj. <laughs> Jeden tylko!
Nie, to nie... Czekaj, czekaj, patrz! To się robi tak, patrz. Da, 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 da. Nie.
<laughs> Wszystkie. A, ty, bo tu jest samoobsługa. No, bez sensu kompletnie.
A, to gorzej. To gorzej. Myślałem, że lepiej to ogarnęli.
No nic, no cóż. Dobra, to co, ja myślę, te mody będziemy musieli przetestować, jak to będzie działać, bo tylko ty możesz kliknąć, ja nie mogę zobaczyć.
O ile jeszcze jakieś są. O ile jeszcze jakieś są.
O ile jakieś są.
Już jakieś są.
A widzowie będą pewnie wiedzieć, to są jakieś mody, dajcie mi znać w komentarzach i wybierzcie od razu, jaką gierkę będziecie chcieli w następnym odcineczku zobaczyć, co żebyśmy zagrali. Czy Sandboxa, Trash Zona, Hide and Seeka, czy Wobbly Runa. Dawajcie znać w komentarzach. Ała! <laughs> Jak zwykle chciałem się wywrócić. Pamiętajcie jeszcze o zostawieniu łapki w górę, wpadajcie do Krystiana na kanał, linki są w opisie i to już wszystko na dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, pa pa!
Pa, pa!